Hej, witam w części sześćdziesiątej czwartej i idziemy na spotkanie z bossem. Tym ogniowym czymś tam. O nie. No też muszę was omijać. Nie fair, bardzo nie fair. No właśnie, to mi chodzi, to jest nie fair. Ale. Ale, gdzie to było? To było tu? Mhm, chyba. Uj. Kurde, nie pamiętam. Tak, tak, to było tu. Na dole jest boss. A, już trochę żyć straciłem, kurde, niedobrze. Chodź. To mniej więcej znam jego ataki. O, zajebiście. Kurde, czemu jeszcze... Wow, tak jeszcze nie rzucałeś. Dobra, jak on biegnie z mieczem, to zostawia te tornado ogniste. Oj, tu będzie wpierdziel. <gasps> Życie. Kurde, nic mu nie zabrałem, nie? Uff, to mu trochę zabrało. Przedtem trzeba uciekać w drugiej fazie, że ja pierdzielę, nie? Ej. No biegnij. Z mieczem, czyli tornada. Tak jest. Kurde, niepotrzebnie. Z mieczem, czyli tornada. Ja to powtarzam jak mantrę normalnie. Dobra, tu kucamy. Kurde. Nie. Tak dobrze szło. Ach, dobra. Trochę wyczaiłem, wyczaiłem jego ciosy. To najgorsza jest, kurde, droga do niego. Muszę z tymi ciurami walczyć znowu.
Czy niby nie muszę, ale ciężko przed nimi uciec. Dobra. Kurde. Uhu. Trzy na raz. Dobra, bez straty życia. Lecimy. Dobra, trzy, trzy ciosy. I płomień ognia. Tak jest. Powoli, Marcin, nie śpieszymy się. Dobra, trzy razy. Tu tak. Dobra, tu mu trochę zabrało. O! Kurde, nie wyszło. Na razie pierwsza faza prosta. Dobra, raz sobie użyjemy. Dobra, połowę życia prawie mamy za sobą. Znaczy jego życie oczywiście. Słup ognia. O nie, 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 nie. Dobra, poszły cztery życia. Co ja mam? Połowa życia. Uhu. Dobra, spadamy, będzie z góry. Nie, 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 nie. Sam się wpierdzieliłem prawie na to. On skacze gdziekolwiek. Kurde. Ciekłeś mi ciulu. Jak, jak, jak? Tego. O, już się denerwuję. Dobra. Słup ognia. Mówi tak by jakiś był kurde czar, nie? Słup ognia. Dobra. Słup ognia. O.
Życia, życia. Jest! Jeszcze dostałem w pysk, ale zginął. Uff. Nie był trudny. Tylko trzeba było przyzwyczaić się do jego ruchów. Uff. Ale i tak nerwy były. Jej! Co dostałem w zamian? O! Dawno ci nie było.
The one you have pulled from punishment was Quirce, one of the sheltered.
Quirce.
He was unjustly condemned to the stake for heresy, and the Inquisitors bore witness to the flames, engulfing his body amidst an atrocious communion of prayers and cries. Still, when it was over and the flames had died, the merciful miracle called them forth again, and from them, from the ashes and the embers, the body of Quirce rose. For fiery are the paths of the miracle.
Dziękuję. Coś jeszcze powiesz?
Sorrowful be the
Czyli ten gość, z którym walczyłem, był niesłusznie skazany za herezję. I potem coś tam się stało, że zaczął być tym potworkiem. O, tak. Nie ma za co za moje super wyjaśnienia. O, teraz mogę tu skoczyć. Buteleczka, buteleczka. Key to the high of the high peaks. A gdzie był high peaks? To te takie lodowe? Czy nie? O! Od ciebie, gościu, nie potrzebuję teraz, ale dzięki, że jesteś. Dobra, jak wrócić do save pointu? Hmm, tędy? Nie. Jakbym teraz zginął, to bym się wkurzył. Dalej. No. Czy ja dobrze idę? Chyba tak. Padać. Nic wam, dziady, nie zrobiłem. Dobra, ten poziom mamy zaliczony. Tylko że nic chyba wartościowego nie dostałem. Ty już zapomniałem, co dostałem, nie? Nie, nic nie dostałem, on po prostu powiedział mi co i jak. Dlaczego ten był taki, a nie inny? O. Dobra, co to jest ten klucz do High Peaks?
Gdzie to było? O, jest. Kurde, gdzie to było? High Peaks to było tutaj, o. Chyba tak? A nie. Graveyard of the High Peaks. Nie wiem, gdzie było High Peaks. High to wysoko, a Peaks to szczyty, ale... Hmm. Nie wiem. No dobra. Będziemy kończyć tą część tutaj. W najczęściej, następnej części bym się chętnie bujnął do teleportu. Kurde, że jeszcze jedna buteleczka by mi się przydała, no. A potem to już nie wiem, gdzie iść. Chyba tutaj trzeba będzie się wrócić. Niestety zresztą. A, i mamy te bitsy. Dobra, sejwujemy. I dziękuję jak zwykle za oglądanie części sześćdziesiątej czwartej już. Może tak gramy chyba, nie, nie wiem, za siedemdziesiąt części. Tfu, sto, sto siedemdziesiąt części. Patrzcie, jaka mapa duża. A, jeszcze coś. Chciałbym zobaczyć tutaj. Nie wiem czemu, coś mi się wydaje, znaczy czytałem też na internecie, że też to kolejny powinien być poziom Morning of Havoc. To jest to samo co tutaj. Jak to jest takie długie, to ja tu pierdzielę, nie? No więc dziękuję za oglądanie części sześćdziesiątej czwartej i do usłyszenia w kolejnej. Na razie.